Witam. Według aktualnego przekazu dnia, który otrzymałem w ostatniej chwili od samego prezesa Kaczyńskiego, tak osobiście mi wręczył, dzisiejsze doniesienia z przygotowań do szczytu NATO wyglądały tak oto. W kancelarii premiera na konferencji oko w oko z dziennikarzami stanęły osoby decydujące w kwestiach bezpieczeństwa szczytu NATO, a także decyzji, które podczas szczytu będą podejmowane w imieniu polskich sił zbrojnych. Był to więc minister obrony narodowej Antoni Macierewicz oraz pułkownik Nalewajko, jego pierwszy sekretarz. Bardzo interesujące przemówienie wygłosiła również obecna na konferencji premier Beata Szydło. Przekaz dnia zawierał również instrukcje, co należy odpowiadać na pytania dziennikarzy, dlaczego nie przybyła na konferencję głowa państwa. Ale okazało się to zbyteczne, bo takich pytań nie było. Niestety przekaz dnia nie zawierał instrukcji, jakie dalsze informacje mamy dzisiaj przekazywać Państwu, więc w drugiej części wiadomości nadamy kilka interesujących rozmów z czołowymi politykami. Na pierwszy ogień nasz prezes Jacek Kurski.
E, zadała mi pani pytanie ciekawe dosyć. Jak ja się czuję jako prezes telewizji publicznej, znaczy narodowej, chciałem powiedzieć. No cóż, do mnie docierają te, te głupie dowcipy, bo to mówią, słyszę, i z tej, i z tej strony przebrał się Kurski jak diabeł w ornat i dyń, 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 na mszę ogonem dzwoni. Ja ucinam. Ucinam już na poziomie kierownictwa partii. Ucinam wszelkie dyskusje i rozważania na temat, czy Kurski dobrze robi, że zapewnia od rana do wieczora, że tak dobrej i uczciwej, tak, uczciwej telewizji to nie było na całym świecie. Nasza, moja, znaczy telewizja, jest wiarygodna. Wiadomości mówią prawdę i tylko prawdę. I teraz dlaczego ja to tak ciągle powtarzam, że, że tak właśnie prawdomównego programu trzeba szukać pilotem po wszystkich kanałach <laughs> można. Otóż to już jest taka bzdura, takie bezczelne kłamstwo, że na to by się nie poważył nawet któryś z kaprali, co to prowadzili w poprzednim stanie wojennym dziennik telewizyjny.
Ale całe doświadczenie życiowe mi mówi, że nie wolno mówić bzdurek maleńkich o takich kłamstewek, tylko trzeba iść zawsze na całość. Tu, że mam rację, to dam sobie po kawałku rękę uciąć albo i całą, całą.
Pomyliłem kartki, przepraszam, zamiast rozmowy prezesa Kurskiego miała być nadana wypowiedź prezesa Kaczyńskiego. Naprawiamy ten błąd. Jednocześnie polecam tych kilka zdań świadczących o wielkim oddaniu prezesa sprawie polskiej, jego przywiązaniu do tradycji, której on i tylko on jest godnym spadkobiercą.
Jak tylko wojna się skończyła, to wszyscy mieli takie marzenie, że przyjedzie generał Anders na białym koniu i wyzwoli nas spod władzy komunistów, ukarze wszystkich winnych. I to wyzwolenie nastąpiło dopiero teraz, gdy Prawo i Sprawiedliwość wygrało wreszcie wybory i ja chciałem wynagrodzić narodowi to długie czekanie, chciałem dosiąść konia, chciałem tego konia zaciąć, chciałem zaciąć batem i wjechać do Warszawy. Piękny, piękny byłby widok. Ale ten biały koń miał być z Janowa Podlaskiego, a wszyscy wiemy, co tam się stało. Stadninę musieliśmy zamknąć. Platforma Obywatelska, która nie potrafi się pogodzić z porażką wyborczą, do spółki z Kodem i Nowoczesną wytruła wszystkie klacze, a ogiery poddała indoktrynacji, po której wszystkie stały się gejami, tak żeby w Janowie już nigdy nie było rui, tylko ruina.
Mm. Wstaliśmy z kolan nie tylko w Europie. Oto co powiedziała pani premier Szydło Amerykanom podczas swojej historycznej wizyty w Stanach Zjednoczonych, gdzie w konsulacie R P gościliśmy kilku Amerykanów. Nic nie speszona premier takim powiedziała, że w pięty im poszło.
Dziękuję. Dzień dobry. Bardzo mi się tutaj podoba u was w Ameryce tylko jedna, jedna sprawa. Te gwiazdki nie na niebieskim tle. No po co, po co wam gwiazdki,
które są elementem europejskiej szmaty? Europejska szmata szpeci niektóre miejsca także i w naszym kraju, ale to na razie ze względów taktycznych. Jak długo jeszcze, wyjaśnił minister Waszczykowski, który udzielił wywiadu Dominice Wielowiejskiej w Radiu Tok F M jeszcze przed wysiedleniem tej rozgłośni do Monachium.
No nie, no ja z Unią rozmawiam grzecznie, ja im wygarnę dopiero jak przyjdzie czas, jak prezes da znak, to ja im od razu koniec, koniec wtykania nosa w nasze sprawy, bo my wychodzimy z tej waszej zasmarkanej Unii lewackiej, przegniłej, zamykamy granice, możecie biegać na skargę do Amerykanów, my się Amerykanów też nie boimy, bez nich też damy radę, sami się przed Rosją obronimy, a jak się okaże, że Rosja za silna, to się poddamy i okej. Putin się na to złapie i wkroczy i wtedy dopiero Antek Macierewicz Putinowi przyłoży na czele naszej partyzantki, którą do tego czasu się wyszkoli. Ile mamy tego czasu? Pani zobaczy, tam w tej waszej gazetce dzisiaj napisali, że Unia pewnie wstrzyma dotacje. No to jak tylko Unia powie, że więcej pieniędzy nie ma, to to jest właśnie ta data. Od razu następnego dnia my im powiemy, spadajcie na drzewo, możecie nas pocałować wiecie gdzie. Pani mi tu gestu Kozakiewicza nie pokazuje. Od pokazywania gestu to jesteśmy my, mocarstwo na miarę prezesa.
Jednostki obrony terytorialnej powinny skuteczniej bronić przed marszami KOD-u, które zagrażają demokracji, więc wyposażyłem je w czołgi na początek. Dostałem też środki na dalsze zakupy. Tu o, jest moja karta kredytowa. Prezes mi przydzielił, płacę z budżetu bez żadnych limitów.
Jesteście ostatnim miejscem w czwartej Rzeczpospolitej, w którym na stanowisku kierowniczym aż do dziś utrzymywał się człowiek z poprzedniego układu, znaczy złodziej, komunista, nieudolnie usiłował udowadniać swoją przydatność, powoływał się, że wasza jednostka istnieje od roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego, a pod jego kierownictwem od lat dwudziestu i w tym czasie gasiliście skutecznie wszystkie pożary w całej okolicy. No i co z tego, że gasiliście? Wasz nowy komendant, urzędujący od dzisiaj, to człowiek ideowy, wieloletni działacz powiatowych struktur Prawa i Sprawiedliwości, świetnie obeznany z ogniem. Dwa razy w ramach walki o repolonizację handlu podpalał supermarkety zagraniczne, niemieckie.
Oba poszły z dymem, ale tu od razu przestrzegam wszystkich przed przezywaniem go piroman, co na pewno będzie robiła opozycja, która nie potrafi się pogodzić z porażką w wyborach. Przestrzegam, bo można się narazić na wyrok za zniesławienie. Przypominam, że co prawda supermarkety chciały oskarżyć waszego nowego komendanta o podpalenie, nawet ich adwokat już szedł z pozwem do sądu, ale zanim dotarł do sekretariatu, to pan prezydent waszego nowego komendanta ułaskawił. No.